Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy.
Kurwo!
To mój mały brat George.
Co ty powiedziałeś?
Gówno.
To mama świnka.
Rurku.
A to tata świnka. Świnka. Dzień.
Chuja.
Kolejny dzień w dobiega końca.
Piździe.
Dzieci jutro iść.
Ta. Gówno.
Jest coś, co lubimy i bardzo dobrze robimy. <laughs> Ja mam talent do grania na gitarze.
Ty masz cipkę jak rozetkę.
A ja chuja mam jak zwierz.
O kurwa!
Peppa i George szykują się do snu.
Ładnie śpiewam.
997 jedzie, srebrna kija, kurwy wiezie na sygnale.
Dobrze tańczę.
Nie martw się, jutro rano zdecydujesz.
Dobrze.
Kto pierwszy pokaże nam, jaki ma talent. Dany pies?
Gram na bębenku.
Mój talent to śpiewanie.
Mefedron to szmata, suki nie chcę znać. Jebać.
Został mi już tylko taniec.
Teraz Suzy, jaki jest twój talent? Taniec!
To mi się podoba. O to chodzi.
Sugar, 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 sugar.